Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak zrobić pyszną sałatkę ziemniaczaną z jajkami przełamaną smakiem kiszonych ogórków. Pyszny sos maślankowo-majonezowy harmonijnie łączy smaki. I tak oto mamy szybką w zrobieniu i pyszną sałatkę na Wielkanoc i inne okazje. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. A zatem do dzieła! Składniki: jeden kilogram sałatkowych ziemniaków, sześć jaj ugotowanych na twardo, dwa trzy średnie ogórki kiszone, pół szklanki maślanki, pół szklanki majonezu, pół pęczka szczypiorku, pół pęczka natki pietruszki, jedna średnia cebula, jedna łyżeczka cukru, jedna łyżeczka grubej różowej soli, biały i czarny pieprz do smaku. Wybieram gatunek ziemniaków nierozpadających się. Ziemniaki gotuję w mundurkach do miękkości. Po odcedzeniu zostawiam do ostygnięcia. Ogórki po pokrojeniu odstawiam do ocieknięcia.
Ostudzone ziemniaki kroję w plasterki. Ziemniaki na sałatkę powinny być małe. Takie plasterki będą ładniej wyglądać. Teraz czas na sos. Mieszam w misce pół szklanki majonezu i pół szklanki maślanki. Mieszam składniki, przesypując je do miski z sosem i następnie kilkukrotnie przesypując z miski do miski, dzięki temu plasterki ziemniaków nie rozpadną się. Na koniec kroję w plasterki ugotowane na twardo jajka i dekoruję nimi sałatkę. Całość wieńczy posiekana natka pietruszki i szczypiorek. Gotowe. Można podawać. Mniam. Pychotka.
Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.